Siema. Dzisiaj mam tutaj pewny problem, bo odprowadzam kolega mojej koleżance do domu. On jest najebany.
Jestem trzeźwy.
Niestety nie wiem, jak z tym sobie poradzę. Mam nadzieję, że jakoś dam radę, ale jeśli możecie, to pomóżcie mnie.
Jestem trzeźwy.
A przepraszam, jeśli on będzie zaczepiał po drodze wasze babci, czy tam kogokolwiek z waszej rodziny.
Jestem trzeźwy.
Oglądacie nas.
Cześć dziewczyny. Co tam u was słychać?
Tylko nie zaczepiaj, proszę.
Co tam, piąteczka?
Nazywam się Maciej Lisa Żelazna. O, nie, tylko nie teraz. Nie, kurde.
Siema. Co tam słychać?
My się znamy?
Nie wiem, możemy się poznać.
Nie możemy.
Dlaczego? No przestań. Co się stało? Najadłaś się? Ja się chyba nachlałem.
W ogóle co ty robisz o tej porze?
Stary, walimy jeszcze.
Pierdolę.
Dawaj.
Przepraszam bardzo, to jest brat koleżanki i musiałem się opiekować.
Pijesz?
Nie, stary, chodź, chodź.
No, dasz szefuncia, nie papieroska? No dla mnie szefuncio jestem. No nie będzie?
Przepraszam bardzo. Słuchajcie panowie, jestem bezdomny i zbieram na jedzenie. Pracujecie?
Po nagraniu panu damy. No szlachnie sobie.
Nie, nie pij już, kurde, no co ty.
No chyba się zakochałem. No jakąś randkę? Ona jest taka śliczna. A może ma pani ochotę się napić? Napić się, co?
Możesz mi pomagać? Proszę pomóc. Może pan pomagać? Bo kolega jest pijany, kurde, brata koleżanki. Dole. Nie myślałem, że może o tej porze w ogóle wychodzisz się... Nie, kurde, już nie napiszę tego. Ja pierdolę.
A gdzie jedziecie?
Proszę?
Where do you go? Gdzie idziecie?
Wiesz co, on mieszka tutaj, niedaleko w centrum.
Piękne panie. Może jakiegoś drinka się umówimy? A po co na drinka? Ja tu mam co trzeba. Jeśli się już wypili? Wypijemy.
Może pan pomóc jakoś?
Nigdzie nie idę.
Ej, stary, wszystko dobrze?
Kurde, o tej porze, kurde, wychodzisz... Ja pierdolę, no.
Ej, chodź sobie siądź na ławce i leż na chodniku.
Może pan pomagać jakoś do przystanek czy coś?
Ale się marsz,
Nie, nie.
Chcesz żygać? To tam na trawę.
Nie, tylko nie teraz.
Żeby ciebie nie obrzyga, chuj niech żyga gdzie chce.
Pierdolę.
O tu o, siadaj.
Do kosza weź go najpierw, niech na kosza wyjebie.
Ławkę może niech się oprze faktycznie. Wstawaj. Hop.
Siadaj tu. Siadaj tu. Masz tu oparcie, oprzyj się. Tylko nie spadnij, nie w tę stronę. Ja stary, że się najeb... Dobra, puść go. On nie spadnie. Masz tę flaszkę, puść go.
Czy może pan pomagać? Oj, dziękujemy bardzo. No chodź.
Nie idę.
Gdzie nie idziesz? Stary. Nie.
On pijany jest?
Pierdolę.
Nie.
Jest pierdolę.
Wszystko okej? Czy zadzwonić gdzieś?
Pierdolę.
Co?
Nie, trzeba tylko go prowadzić jakoś do przystanek.
Ale on jest pijany czy udaje? Pijany, pijany.
On brat mojej koleżanki.
Ty chłopie, wstajesz? Macie, wstaj, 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 wstaj.
Kurwa.
No dobra, idź sobie.
No stary. Ja pierdolę.
Alright.
Bo jest tylko jedno wyjście, zaraz psy tu wejdą, to cię zwiną. Dzwonisz po kogoś znajomego?
Nie, ja to dam radę.
Da se radę? Tylko że zaraz się psy zwiną stąd, zobaczysz. Siedzisz?
No nie pij już, Tak naprawdę to jest ukryta kamera.
Mówiłem, że zgotowałem.
Dziękujemy bardzo, że pan pomógł. Zapraszam.
Dobra, <laughs> jest ukryta kamera.
Ukryta kamera właśnie to mamy. Dziękuję bardzo, że pomagałeś. Świetnie się spisałeś. Dzięki wielkie. Jesteśmy na Czarny Humor.
Aha, no fajnie. Pierwszy, który pomogłem, super.
To jest taki prank. I to jest ukryta kamera.
No.
To jest właśnie nasz bohater dzisiejszego odcinek. Dziękuję bardzo, że pomagałeś. Jeśli wam się podobało odcinku, to dacie lajka, łapy w górę, subujcie. Oczywiście tutaj mój człowieku BrzozaTV, nie zapomnijcie popropsować na jego kanale na YouTubie. Dobre było, co? Jeśli chcecie więcej, to napiszcie w komentarzach, jaki kolejny prank dla was przygotować. Z przyjemnością ja i mój człowiek tutaj zrobimy to dla was. Bye!